AmaR Translations, tłumaczenia dla firm. Tłumaczenia dla firm. AmaR Translations, profesjonalizm w każdym calu. Szukasz biura tłumaczeń z ciekawą ofertą tłumaczeń dla firm? Pracują dla nas tłumacze dla firm, którzy posiadają rozległą wiedzę merytoryczną w swojej dziedzinie oraz praktyczne doświadczenie zdobywane przez lata. Działamy na rynku od ponad dekady i udało nam się połączyć umiejętności ekspertów, biegłą znajomość języka i precyzję weryfikacji przekładów, czego efektem są usługi najwyższej jakości świadczone w fachowy i solidny sposób. Oferujemy naszym klientom tłumaczenia pisemne i ustne dotyczące różnych branż. Jesteśmy otwarci i chcemy wychodzić naprzeciw potrzebom naszych klientów. Rodzaje tłumaczeń, czyli jak tłumaczymy. W naszej ofercie znajdują się różne rodzaje tłumaczeń dla firm, co umożliwia nam pełne dopasowanie się do potrzeb naszych klientów. Współpracujemy z wykwalifikowanymi tłumaczami ustnymi, których znajomość języka jest poparta specjalistyczną wiedzą, co pozwala im dokonywać precyzyjnych i zrozumiałych przekładów. Tłumaczenie ustne może przybierać różne formy. Ich wybór jest uzależniony od charakteru spotkania, w którym potrzebna jest pomoc tłumacza dla firm oraz od wygody klienta. Tłumaczenie konsekutywne polega na tym, że translator znajduje się obok mówcy i przekłada fragmenty jego wypowiedzi, w czym mogą być pomocne notatki sporządzane podczas wypowiedzi osoby przemawiającej. Istotą takiego przekładu jest selekcja najważniejszych informacji z całej wypowiedzi i podanie ich odbiorcom w przystępnej dla nich formie. Dodatkowo potrzebnym sprzętem technicznym jest w tym przypadku tylko mikrofon dla tłumacza dla firm. Przekład następujący po wypowiedzi prelegenta sprawia, że cały proces trwa dłużej, dlatego chętnie wybieraną formą tłumaczenia ustnego, zarówno przez naszych klientów, jak i tłumaczy, jest przekład symultaniczny, czyli jednoczesny. W przeciwieństwie do tłumaczenia konsekutywnego, ten rodzaj tłumaczenia odbywa się równocześnie z wypowiedzią mówcy, co daje naszym klientom możliwość naturalnego podążania za jego tokiem myślowym i reagowania na wypowiedź. Jak to możliwe? Do tłumaczenia symultanicznego konieczne jest użycie specjalistycznego sprzętu technicznego, kabiny symultanicznej, w której znajduje się tłumacz dla firm, mikrofonu i słuchawek. W przypadku wyboru tłumaczenia symultanicznego przez naszych klientów oferujemy potrzebny sprzęt, jego obsługę techniczną i transport. Podobnym sposobem wykorzystywanym często w ramach tłumaczeń konferencyjnych są tzw. szeptanki, czyli tłumaczenia równoczesne z wypowiedzią mówcy, które tłumacz dla firm przekazuje ściszonym głosem do ucha swojego klienta. Nasi tłumacze dla firm będą współtworzyć pozytywny wizerunek państwa firmy, posiadają nienaganną prezencję i wysoką kulturę osobistą, tak ważną podczas kontaktów biznesowych.
W naszej ofercie znajdują się również tłumaczenia pisemne, do pracy przy których w zależności od branży zwoływane jest grono specjalistów, których wiedza teoretyczna i praktyczna równa się z najwyższą jakością przekładu. Duże doświadczenie pozwala nam na bezbłędną pracę w szybkim tempie, dlatego nasi klienci bardzo często korzystają z tłumaczeń ekspresowych. Od początku naszej działalności, rozwijając stale ofertę tłumaczeń dla firm, ukierunkowaliśmy się na tłumaczenia specjalistyczne. Ten rodzaj przekładów cieszy się największym powodzeniem. Możemy się poszczycić setkami tysięcy perfekcyjnie przetłumaczonych i precyzyjnie zweryfikowanych stron dokumentów specjalistycznych. Współpracujemy z gronem wybitnych tłumaczy przysięgłych, którzy podejmują się przekładów lub uwierzytelnień tłumaczeń. Cennej pieczęci tłumacza przysięgłego wymagają wszystkie dokumenty związane z działalnością instytucji państwowych. Służymy radą w kwestiach wyboru rodzaju tłumaczenia dla firm, a każde zlecenie rozpoczynamy analizą tekstu źródłowego i rozmową z klientem. To sprawdzony sposób na zbliżenie się do ideału w spełnianiu jego oczekiwań. Branże tłumaczeń, czyli co tłumaczymy. Nasza oferta tłumaczeń dla firm stale się rozwija na życzenie i z potrzeb naszych klientów. Do tej pory podejmowaliśmy się tłumaczeń z różnych branż, a w trosce o otwartość i elastyczność naszych usług przyjmiemy każde zlecenie. Początki działania naszej firmy były związane z pracą w zakresie tłumaczeń specjalistycznych i technicznych. Nieodzowna stała się bliska współpraca z doświadczonymi inżynierami i ekspertami w swojej dziedzinie. Z czasem rozszerzaliśmy naszą ofertę tłumaczeń dla firm o nowe branże. Oferujemy naszym klientom tłumaczenia medyczne i farmaceutyczne, których podejmują się lekarze z biegłą znajomością języka i specjaliści farmaceuci, tłumaczenia prawnicze, przy których doskonała znajomość prawa musi być poparta wieloletnią praktyką zawodową, tłumaczenia samochodowe i motoryzacyjne, do których warunkiem bezwzględnym jest techniczna wiedza, praktyka i odpowiedni sposób myślenia, tłumaczenia finansowe i z zakresu biznesu, przy których szczególnie ważnym etapem jest skrupulatna weryfikacja przekładu, tłumaczenia chemiczne, przy których sama znajomość języka i ogólne wyższe wykształcenie to zdecydowanie za mało, tłumaczenia informatyczne i oprogramowania, których wysokospecjalistyczny charakter wymaga współpracy z doświadczonymi ekspertami, tłumaczenia budowlane, przy których równie ważna co odpowiednie nazewnictwo jest wiedza potwierdzona w praktyce oraz tłumaczenia marketingowe, wymagające szczególnych umiejętności językowych i kreatywnego myślenia tłumaczy dla firm. Jesteśmy otwarci na każdą branżę tłumaczeń dla firm, bo wiemy, że dobra oferta to taka, która jest zawsze otwarta na zmiany. Lubimy wyzwania i cieszymy się, gdy możemy pozytywnie zaskoczyć naszych klientów. Stawiamy na kompleksowość naszych usług. Poza przekładem i weryfikacją możemy nawiązać współpracę ze specjalistą DTP i zlecić materiał do druku. Przejdź do branż.
Typy dokumentów, poradzimy sobie z każdym. Podejmujemy się przekładów każdego rodzaju dokumentów. Wiemy, że oprócz bezbłędnej znajomości języka, w tym przypadku konieczna jest znajomość kanonów i wzorców, według których powinny być sporządzane dokumenty. W tym celu współpracujemy z grafikami, którzy na życzenie klienta odwzorują graficzne ułożenie tekstu oryginalnego po jego przetłumaczeniu. Zajmujemy się tłumaczeniem dla firm różnego rodzaju umów i dokumentów prawno-patentowych, przy pracy nad którymi wymagana jest konsultacja z prawnikami i doskonała znajomość niuansów prawniczych. Dowolność interpretacji jest niedopuszczalna. Przy współpracy z ekonomistami przekładamy również faktury. W tym przypadku kluczowym etapem jest dokładne sprawdzenie tłumaczenia, czym zajmują się doświadczeni korektorzy. Tłumaczenie dokumentów wiąże się ze szczególną troską o prywatność naszych klientów, zagwarantowaniu Państwu pełnego poczucia bezpieczeństwa na życzenie lub w przypadku dokumentów niezwykłej wagi zawieramy z naszymi klientami umowę o poufności, w której tłumacz dla firm własnym podpisem deklaruje dyskrecję swojej pracy. Przejdź do dokumentów. Języki naszych tłumaczeń. Najczęstszymi językami, które tłumaczymy, są angielski, niemiecki i rosyjski, ale jesteśmy gotowi na przyjęcie zleconego tłumaczenia we wszystkich językach europejskich i najbardziej popularnych językach świata. W taki sposób rozumiemy bycie blisko potrzeb naszych klientów i wychodzenie naprzeciw ich oczekiwaniom. Dodatkowym atutem naszego działania jest konsultacja z ekspertami w każdej dziedzinie, co zbliża nas do perfekcji w kwestii merytoryki tłumaczonych tekstów źródłowych, a biegła znajomość języka obcego naszych tłumaczy dla firm gwarantuje całkowite oddanie sensu treści i podanie go w formie przystępnej dla odbiorców. Naszym celem jest najwyższa jakość przekładu bez względu na język. Lata pracy przekonały nas, że tylko mistrzowski poziom pracy jest pewnikiem satysfakcji naszych klientów. Lubimy pracować z profesjonalistami i stajemy na wysokości zadania w świadczeniu usług na takim samym poziomie. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą tłumaczeń dla firm. W razie wątpliwości i pytań zachęcamy do skontaktowania się z naszym biurem tłumaczeń. Chętnie posłużymy radą i podzielimy się doświadczeniem naszych tłumaczy dla firm. AmaR Translations, profesjonalne tłumaczenia dla firm, Twoje biuro tłumaczeń.